No dobra, to w kontekście Twojego problemu, tak? Czyli głowa uciekająca do przodu, em, protrakcja obręczy barkowej. Najprościej w sumie to podszedłbym od samego początku w takiej zasadzie, że otworzyłbym trochę tą klatkę piersiową. Najłatwiejsza metoda tak naprawdę. Futryna, łokieć. Łokieć delikatnie powyżej linii barku i teraz przeciwna noga do przodu. Pilnujemy brzucha, żeby nie wyginać się w plecach. O tak. Brzuch przypilnowany i napieram hop, całym sobą i przytrzymuję. Tu bardzo przyjemne napięcie powinno się rozchodzić. Trzymasz na każdą ze stron półtorej minuty, dwie minuty. Okay? Robisz to codziennie.
Mhm.
Jak już poczujesz, że złapiesz trochę więcej luzu, że będzie Ci się swobodnie pracowało rękami, że będzie Ci się swobodnie chodziło, że głowa nie będzie aż tak uciekała, nie będzie to wszystko takie zmęczone, to możesz przejść do takiej trochę trudniejszej pozycji. Chyba że od razu będziesz ją w stanie wykonywać, to też nie widzę przeciwwskazań, tak? Zakładasz sobie dłonie na plecach, niemalże pomiędzy łopatkami, ok? I Twoim zadaniem jest mocne otwieranie obręczy barkowej z jednoczesnym delikatnym cofaniem głowy. Wyobraź sobie, że Twoja głowa jest na takim sznurku, czubkiem głowy chcesz ciągnąć do góry i jednocześnie pchasz klatkę piersiową przed siebie.
Mhm.
Dobra. I teraz,
Pokaż może te ręce z tyłu, jakie ułożyłeś.
no proszę Cię uprzejmie.
Mhm.
Ok? No i też fajnie by było, żeby zmieniać troszeczkę, bo jednak, jednak czy lewa leży na prawej, czy prawa leży na lewej, to ma znaczenie w kontekście dalszej pracy.
Okej.
Ok? Czyli jedna seria lewa na prawej, druga prawa na lewej. Jeśli będziesz chciała też sobie to ćwiczenie dociążyć mocniej, będziesz potrzebowała trochę większego bodźca, to robisz to samo, ale kładziesz się na macie, na ziemi. Najlepiej nogi podciągnąć pod siebie, bo wtedy jest luz w bioderkach, luz w kręgosłupie, okay?
Mhm.
I skupiasz się tylko na tym, co się dzieje na górze, a nie walczysz z dołem ciała. I teraz w tym momencie robisz to samo, ale przez to, że masz punkt odniesienia tyłem głowy do, do kozetki na przykład albo do maty, to nie dość, że naciskasz łokciami na kozetkę, czy tam na podłogę, to jeszcze naciskasz tyłem głowy. Czyli bardzo fajnie aktywujesz mięśnie przeciwdziałające uciekaniu głowy do przodu. I to jest też bardzo fajny motyw, który można by sobie było zastosować. Oprócz tego rozciągania, samo wciskanie tak jakby głowy również w, w matę albo w kozetkę też bardzo fajnie powinno zaaktywować, czyli ten ruch, tak?
Mhm.
Głowa ucieka nam do przodu, hop. My chcemy, żeby mięśnie przeciwdziałały, trzymały, więc jak już to wszystko tutaj ładnie porozciągamy, potwieramy, zrobi się więcej miejsca na, na ruch, tak?
Mhm.
Uwolnisz też te mięśnie tylne od napięcia, bo one nie będą chciały cały czas, cały czas prostować, prostować, tylko przez to, że tu się zrobi więcej miejsca, to one już będą mogły trochę swobodniej działać.
Okej.
No to samo właśnie położenie się, ustalasz obręcz barkową, czyli w naturalnym położeniu, nie żadne uniesienie barków do góry, hop, ręce wzdłuż tułowia i na przykład na dziesięć sekund liczysz sobie do dziesięciu, hop, naciskasz potylicą, bardzo przyjemne napięcie rozchodzi się tak naprawdę od potylicy aż po końcówkę odcinka piersiowego kręgosłupa i po dziesięciu sekundach sobie to rozluźniasz. Jeszcze jedno, co mi przychodzi do głowy tak na szybko, co możesz sobie zastosować, to jest proste rozciąganie, gdzie na stronę rozciąganą skręcasz e, głowę szczęką do barku, hop, drugą dłoń możesz sobie zablokować, ok? I tutaj delikatnie tylko kładziesz sobie tak naprawdę ciężar tej ręki. Nie chodzi o to, żeby ciągnąć za mocno, tak, żeby szarpać, tylko żeby sam ciężar tej ręki położonej na czubek głowy powodował takie przyjemne uczucie rozciągania, które rozchodzi się między innymi tutaj właśnie w tym momencie od przyczepów mięśnia czworobocznego do, do barku. Okay? I robiąc to przez trzy tygodnie powinnaś odczuć bardzo fajną różnicę i po wprowadzeniu sobie coś, czegoś takiego, mm, potem będziemy dalej to rozwijać i wprowadzać dalsze ćwiczenia siłowe. Ok?
Okej.
Dobra, no to mamy.
Dzięki.